Rekordowym pacjentem, jeżeli chodzi o utratę masy ciała, był pacjent, który stracił sto osiemdziesiąt kilogramów. W momencie operacji ważył sto dwadzieścia, czyli waga wyjściowa to było trzysta kilo. I tutaj należy pamiętać o jednej rzeczy. Często dotyczy to wiotkość skóry opadania piersi, ale dotyczy to również powłok brzusznych, ramion, twarzy, ud. Jest to czynnik, który często powoduje u pacjentów, którzy zaczynają się odchudzać, który powoduje, o, skóra mi zaczyna wisieć, jak ja będę wyglądał, czy będę wyglądała, przestaje się odchudzać i wracamy do wagi wyjściowej. Bardzo ważną rzeczą jest w tym momencie świadomość pacjenta, że jeżeli schudnę, będę miał za dużo skóry, czyli ubranie będzie za duże, istnieje możliwość dopasowania tego ubrania do nowej sylwetki. Czyli jest szereg zabiegów chirurgii plastycznej, które powodują usuwanie fałdów nieestetycznych, które z jednej strony źle wyglądają, a z drugiej strony trzeba też sobie zdawać sprawę, utrudniają życie. Możliwość ubrania się, wiszący fałd skóry na brzuchu czy wiszące piersi duże powodują problemy po prostu higieniczne, utrzymanie czystości czy po prostu zmiany zapalne, wyprzenia skóry. I tutaj jest to bardzo ważna rzecz, o której pacjenci powinni wcześniej wiedzieć. Chirurg plastyk w tym momencie jest jakby końcowym ogniwem, ostatecznym ogniwem. Tutaj do mnie powinien trafić pacjent, który już jest w jakiś sposób przygotowany, świadomy. To powinno się odbywać wcześniej, na innym etapie, na etapie, kiedy pacjent podejmuje decyzję, ok, będę się odchudzał i trafia w tym momencie do dietetyka, do psychodietetyka, do internisty. Coraz częściej trafia również do chirurga, który zajmuje się operacjami bariatrycznymi. Operacje bariatryczne są to operacje, które mm, mają na celu zmianę pasażu, zmianę połączeń w przewodzie pokarmowym, zmniejszenie jego, jego objętości, pewnych przestrzeni, szczególnie żołądka, lub wyłączenie pewnych fragmentów przewodu pokarmowego, żeby wchłanianie było mniejsze i żeby pacjent mógł utracić masę ciała, bo duża grupa pacjentów jest, którzy nie są w stanie y, tylko w wyniku diety czy ćwiczeń y, uzyskać prawidłową masę ciała. I to jest etap, gdzie ci pacjenci powinni mieć tą informację. Niestety, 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 czasem trafiają pacjenci, którzy są na początku odchudzania, myślą o tym, żeby się odchudzić, trafiają do gabinetu chirurgii plastycznej, że oni chcą sobie wykonać operację na przykład plastyki powłok brzusznych. I to jest bardzo ważny, trudny moment, bo z jednej strony ten pacjent jest zdeterminowany, mi to przeszkadza, ja to chcę usunąć. Z drugiej strony jest świadomość tego, że jeżeli zostanie zoperowany w tym momencie, w tym momencie swojego etapu życia i schudnie trzydzieści czterdzieści kilo, to znowu będzie wisiał paskudny fałd i właściwie wymagać będzie tej samej operacji po raz kolejny. I tutaj jest ważne, żeby porozmawiać z pacjentem i mu uświadomić, że nie zawsze jest to dobry moment do wykonania tej operacji. Jest to trudny moment, bo pacjent, który przychodzi, jest zdeterminowany, mówi, ja płacę, ja chcę mieć to zrobione. To są trudne rozmowy, żeby pacjenta może nie tyle przekonać, żeby mu wytłumaczyć. Jeżeli pacjent mimo to wróci po pewnym czasie, mówi, panie doktorze, ja sobie przemyślałem, się chcę operować, no to okej, można operować.